Dobry, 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 pochwalony, witam, witam was w kolejnym vlogu na kanale JohnDeereTeam. Cześć, cześć, witajcie. Dzisiaj, dzisiaj lecimy, ale no lecimy traktorem, lecimy cysterną, ale lecimy innym ciągnikiem, innej marki, ale też zielony. Jak każdy się domyśla, każdy wie, jest to Claas, Claas, bo inaczej, no inny traktor to nie może być, wiadoma rzecz. Se ogrzewanie wyłączymy. Stwierdziłem, że na szybko, bo byłem u lekarza, wezmę, wezmę teraz GoPro i wam nagram, kurczę. No jednak może inna maszyna, ale co tam. Też fajnie chodzi, fajnie mruczy. Bym nawet ten wam pokazał, jak mruczy, ale żałuję, że nie ma e, otwieranej, ty, otwieranej szyby tutaj. No i nie mogę ustawić, bo tutaj jest otwierana, a z drugiej strony nie ma otwieranej. No i tak ciężko trochę, żeby wam pokazać, żebyście mogli usłyszeć dźwięk, ale co najważniejsze, naj... co mi się podoba w tym traktorze. Silnik John Deere'a, silnik jest John Deere'owski, traktor ogólnie R S sześćset siedemnaście, sto dwadzieścia koni, z turem M X, dwa tysiące szósty rok. Tyle mogę powiedzieć, bo tyle wiem. Nic więcej nie wiem, więcej wam nie powiem, bo ja się nie znam na klasach. Wuja, to oczywiście to jest wuja zakup, jak widzieliście na wcześniejszym vlogu, tam była renówka, ładowała, ładował wuja obornik. To właśnie z tego samego gospodarstwa, od tego samego wuja jest ten traktor, wuja nam pożyczył, ponieważ siedem siedem dziesięć ma dość duży remont. Znaczy, dość duży. Z przodu, z przednich zwolnic leciał olej dość mocno już. I to leciało długo, bo dużo czasu nie było, nie było czasu, żeby to zrobić. I nagle znalazł się czas, postawiliśmy i przez to prawie dwa tygodnie, bo czekaliśmy za częściami. Złożyli go, już jest na kołach, ale namówiłem tatę i przy okazji zrobili też klimatyzację, czekają tylko za czujnikami. No i jeszcze za linką od gazu, bo się okazało, że nie ma linki od gazu. Znaczy, że jest linka, ale ona już tak ciężko chodziła, że normalnie się dusiłeś pedał w podłogę, puściłeś, to pedał zostawał. Ona się zacinała. I tata już zamówił nową linkę i czekamy jeszcze za linką i praktycznie traktor będzie gotowy.
W ten czas jeszcze tak i tak będziemy mieli tylko trzy JohnDeere, bo musimy tego siedem, osiem, dziesięć postawić też na warsztat, ponieważ przednie łożysko, yy, znaczy przednie łożysko, na przedniej osi prawe, prawe koło, prawe łożysko z tej przedniej tam zwolnicy chyba się rozleciało, bo opona, albo się rozlatuje, bo opona naprawdę nierównomiernie się zjeżdża. Naprawdę z jednej strony od środka już jest tak zjechana, że zaraz będzie łysa, a z drugiej strony ma już taki ładny, jeszcze tak ładniutki bieżnik, że to szkoda, szkoda tej opony. I no i będziemy musieli też postawić na warsztat. Z tego wtedy nadal będziemy mieli trzy traktory, tak jak teraz mamy. A czy gdyby nie to, że na przykład mamy tylu, tyle szamb, yy, że pojechali dzisiaj na dwie beczki, dwunastką i dziewiątką, do tego agro muszę obsługiwać. Gdyby albo właśnie nie to, że musiał jechać jedną beczką jeszcze na prywatny, dwoma beczkami na prywatny muszę jechać, albo nie to, że muszę jeździć na agro, no to byśmy używali swoje traktory. A tak dzisiaj mój JohnDeere z turem chodzi przy Meprozecie, siedem, osiem, dziesięć chodzi przy dziewiątce, beczce, a ja sobie klasikiem popylam na agro. Claas jedzie czterdzieści dwa na godzinę. Wystarczająco na moje. Trzeba uważać trochę na hamulce, bo cysterna ma słabe hamulce, to czasami czasami wieje grozą, jak się hamuje. Z pustą nie, ale z pełną. Z pełną jest czasami zabawy. Co mi się podoba, co jest na moje lepsze nawet, yy, lewarek, o ile to można nazwać w ogóle lewarkiem, od skrzyni biegów. To jest bardzo, bardzo prosta skrzynia. Kurde, o. Yy, plus minus to są półbiegi i do tego yy, tutaj jak zobaczycie jest taki przycisk, ja go wciskam. I teraz wam nie pokażę, albo dobra, zrzucę na C. I za mną jedzie. I teraz przyciskam przycisk i plus i przeskakuję na D od razu, a nie półbiegami muszę przebijać, nie? To jest dobre. Yy, ogólnie cztery biegi A, B, C, D i sześć półbiegów na każdym, czyli dwadzieścia cztery teoretycznie, teoretycznie biegi. Do sto dwadzieścia koni nam bez problemu wujowi będzie starczyć, a wuja tak właśnie szukał. Podobał mu się Claas, bo renówka przecież to też Claas kiedyś renówka to była. To wuja mówi, że, to, że no podoba mu się to. Jest zadowol-, był zadowolony z renówki, znaczy nadal jest, tylko po prostu no już kiedyś trzeba wymienić, kiedyś już trzeba to powymieniać.
Już wcześniej jak jeździłem tym Claasem, wuja do mnie mówi, że ma szukać na internecie, yy, na internecie, na YouTubie, na kanale moim tego Claasa, czy jeszcze nie. Ja mówię, no teraz zapomniałem kamery, mówię, ale jak tylko będzie okazja, będę używał Claasa, nagram, żeby pochwalić, pochwalić cię, jak, ale żeś tam maszynę kupił. Mankamentem renówki było to po prostu, że renówka nie miała sprężarki i dlatego nie mogliśmy jeździć praktycznie z reno-, przy żadnej beczce, jedynie przy dziewiątce, bo dziewiątka też nie miała, nie ma hamulców, to jest tam mała beczka. A tutaj sam wózek chociażby, yy, sama cysterna jest na poduszkach, nie mówię już o hamulcach, ale na poduszkach, żeby to podnieść, żeby to nie tarło o ziemię, żeby, to jednak jest potrzebne to powietrze. Do tego wiadomo, hamulce na powietrze to jest tym bardziej dwuobwodowe, hamulce są, no to tym bardziej. A Klasik ma sprężarkę, to może chodzić. O, w ogóle super, że, że wuja pożyczył Claasa, bo to jednak nowy traktor praktycznie sobie kupił, a, a nie każdy by pożyczył. Dobra, standardowo my dojeżdżamy na agro, to ja tutaj się urywam i potem jak jeszcze będę tam jechał, to dogram, dogram jak, jak jadę. No i jedziemy dalej. Pełna beczka. Teraz już ma co robić. Ruszamy z C trzy. Naprawdę jest ciekawie. C pięć, C sześć i D trzy. I dzida. D cztery. D pięć. I na końcu, no kurde, nienormalnie. O, kuzyn dzwoni. Możecie kuzyna pozdrowić na vlogu. Halo, co pan chciał?
E, Majster Jodłowa dwanaście, to są tamte za, dom, za zalewem?
Patrz, jak... E, gdzie teraz jesteś?
Eee, koło Jamaleksu.
Ja Aleksu. Dobra, to... Y, bo zalewem nie wolno jeździć, bo zalew tam jest postawiony zakaz dziesięć ton, nie?
A ja tam przed chwilą jechałem.
No dobra, bo to ina-, dobra, to inaczej ci wytłumaczę. Pojedziesz tak, jak ci wytłumaczę. E, to jakbyś wjeżdżał normalnie od Rydzyny, e, od Młyńskiej Góry, od Młyńskiej Góry do, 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 do Dąbcza normalnie.
No.
I masz ten zakręt w lewo na zalew, nie?
No.
To skręcasz w lewo i chwilę później za drzewem w prawo.
Aha, A to pierwsza w prawo jest tam tej...
To jest, są domy i za domami od razu jest, pomiędzy domem a polem jest y, w prawo, jedy, jedyna w prawo. I potem jedziesz, jedziesz, jedziesz i pierwsza ulica, bo, bo jedziesz jechał łano, y, łącznikową i pierwsza ulica po lewej, to jest Jodłowa.
Dobra.
I to jest, dwa, mówisz numer, numer dwanaście, to jest drugi dom po prawej stronie.
I tam dwanaście to na... O kurde, jakie oznane. Tam szambo normalnie włas, czy...
Tam jest, tam jest normalnie szambo, tylko tam y, ten płot postawili taki wyższy, więc będą ci musieli bramę chyba otworzyć. Tam jest sześć tysięcy, nie więcej.
A, no dobra.
No, dobra, nara.
Na razie.
Kuzyn dzisiaj jeździ w naszej firmie, to trzeba go trochę poinstruować. Zresztą tu gdzieś jedzie. Ja stoi na światłach tam. No i pewnie przez niego teraz będę miał czerwone światło, zajebiście. Jedź, kla... No kurwa. Teraz trzeba hamować, bo... Widzi? Nie widział. Co za dzban. Ej, hamuj! O, dobra, jedziemy dalej. Mm, ale śmiesznie wygląda ta beczka przy tym, przy tym wielkim traktorze. Ja pierniczę. Sami widzicie. O, światło zapalił. <laughs> Gonimy go, no ale niestety trochę większy tonaż. Jeszcze on tam jedzie czterdzieści pięć. Yy, no dawaj, Klasik, dawaj! Zresztą mógł sobie tu na krzyżówce jechać prosto, nie musiał jechać tam. Ale dobra. Te same kilometry praktycznie. Chciałem wam wspomnieć trochę o joysticku. <coughs> Przepraszam. O joysticku. Joystick M X-a, firmy M X, do tego tura wiadomo. Ale fajny poręczny, naprawdę. W, na, na, w dłoni się tak fajnie trzyma. Cyk, cyk. A wiadomo elektryczny, że chodzi bajka. No naprawdę, bo ja mam w JohnDeere dokładnie taką gałkę. Taka jak jest tu. Nie wiem, czy to jest tej samej, mi się wydaje, że to jest nawet tej samej firmy. Yy, podzespoły. I, i tak, dokładnie taki sam kształt gałka od tura jest. Tu są przyciski tego. A pojechał tam. No dobrze, niech jedzie tam.
Nie wyjeżdżaj, chłopie, bo nie chcę cię skasować. Bardzo ładnie. Zalew. Kukurydza tam rośnie. Nieważne, że tam śmieci w niej więcej niż tej samej kukurydzy, ale, ale cii, nie było tego. No, możecie napisać, jak w ogóle oceniacie tego Claasa, kto ma Claasa, jak wam się sprawują te klasy, co uważacie o tej marce, kto lubi, kto nie lubi. Kto lubi, niech zostawi łapkę w górę, kto nie lubi, niech napisze komentarz, a nie daje łapkę w dół, nie wolno dawać łapki w dół. Nigdy w życiu. No co, ale no za sto dwadzieścia koni z, z taką cysterną osiemnaście tysięcy litrów plus sama waga cysterny, no to chyba, chyba nie jest źle, nie? Chyba daje radę jednak. No wiadomo, silnik John Deere'a robi swoje. To, to, to już jest moc. No, to już nic nie zatrzyma. Dobra, cyk. E, patrz właśnie, do kuzyna muszę zadzwonić zaraz. No dobra, to będę dzwonił później. Ja, dobra, to ja jadę sobie i na zrzucie jeszcze, jak tam wypuszczamy wam, pokażę z zewnątrz, jak to wszystko wygląda. Także, ciął. I cyk, szósteczka. Dojeżdżamy na oczyszczalnię, żeby wylać. Dzisiaj to jest trzeci kurs, bo jeszcze byłem u lekarza, tak jak mówiłem. Więc yy, polecam wpaść na odcinki z Dziadów z Osiny. Ciekawe odcinki. Yy, jak jestem przymulony i w ogóle chce mi się spać. To jest... Ostatnio już chyba gadałem, yy, nagrywałem chyba przez sen, bo zacząłem coś tam pieprzyć do kamerki. No, polecam obejrzeć. Ciekawe, ciekawe. Dobra, hamujemy sobie. Tylko żeby węża nie najechać. Dobra, stój. Ręczny zaciągnięty i wychodzimy. Kropi, ale to tam taki, wiecie, taki deszcz to tam kropić se może. No co, no klasik, nie? Wreszcie wam pokażę go, jak wygląda z zewnątrz. Ci, co mają klasy czy coś, to wiedzą, jak wygląda. Oponki szerokościowo takie same jak w moim sześć sześć trzydzieści, ale co jest świetną sprawą, bo jeździłem nim chwilę z paleciakiem, znaczy z widłami. Yy, hydrauliczne zabezpieczanie. To jest po prostu bajka. To jest jednak, no kurczę, naprawdę super sprawa, nie? No i wiadomo, cysterna, cysterna taka jak zawsze. Osiemnastka. Samochodowa z wózkiem do naczep.
Więc to, co ciągniemy, się nie zmieniło. Tylko by hamulce się zmieniły. Mogły być trochę lepsze, bo były. Ale niestety, no coś jednak się zużywa, no kurde. Nie może tak być, że cały czas będzie wieczne. Nic nie jest wieczne, o, tak. Tego zdania szukałem. Dobra, leci sobie. To ogólnie po wypadku wam teraz pokażę taką ciekawostkę. Kiedyś taki Białorusin wjechał ciężarówką w tą beczkę. I po wypadku, jak widzicie, tu jest wgięte. Ta rura się kiedyś wgięła. My ją przyspawaliśmy, bo tu jest, tu nie było nigdy takiego zrzutu, my ją zrobiliśmy. Ale szczerze to tylko to, że się wygięło i tam może trochę się osad robi, yy, zostaje, a tak to, tak to nic się nie stało na szczęście. Więc tyle dobrego. Uwaga. Jak kogoś przestraszyłem, to przepraszam. <laughs> E, co, dwie pary złączy hydraulicznych, zaczep, zwykły automat. E, co ciekawe, tak już wuja mi o tym mówi, zobaczcie, tutaj mam, nie wiem jak klasy mają oryginalnie, ale tutaj ma wtyczkę do świateł i tu jest taki kabel, nie, tu sobie tam leży i wychodzi druga wtyczka. Tak jakby po prostu yy, tamten był za daleko, czy co, bo to, to wiadomo, to jest dorabiane, nie, to jest tam akurat pewne, że to jest dorabiane, bo yy, bynajmniej w John Deere'ach sprzężarki są dokładane i to tam nie jest nigdy oryginalnie, z tego co wiem, no. Chyba że w klasach jest oryginalnie, no dobra. Nie kłócę się, bo nie wiem. To jednak, jednak różnie to bywa. Yy, trochę też taka paranoja, z wujem rozmawialiśmy. Yy, hydrauliczne zabezpieczanie do łyżki czy wideł, ale żeby już się dobrze poziomowało, to trzeba przełożyć tak i tak sworznie z tłokami, co na moje jest trochę <laughs> głupotą, bo hydrauliczne zabezpieczenie, a ty tak i tak musisz wyjść, żeby to zrobić. Naprawdę, szkoda słów. Dobra, ja się z wami żegnam. O, trochę turbulencje. Dziękuję wam za bardzo za oglądanie. Tutaj włoski poprawimy. E, o, na tle klasika, będzie lepiej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku, następnym vlogu bardziej, bo to odcinkami nie idzie też nazwać. I co? I mam nadzieję, że polubicie ten film, bardzo bym was o to prosił. Zostawicie komentarz, co myślicie na temat tej maszyny. I do następnego. Na razie. Cześć.